REXY to najbardziej kultowy tyranozaur i prawdziwa ikona uniwersum Jurassic Park. Jest to jedyny dinozaur, który pojawia się w aż 4 filmach długometrażowych i towarzyszy rozwojowi jurajskiej marki od samego początku jej istnienia. Jednak co się z nią stało po Dominion? Losy REXY w czasie wydarzeń, jakie mają miejsce w Jurassic World REBIRTH, pozostają nieznane. Pojawiają się jednak teorie, które mówią, że REXY zmarła ze starości lub z powodu problemów klimatycznych, które dotknęły dinozaury na całym świecie. Alternatywnie może jednak nadal żyć, jeśli została przeniesiona z Doliny Biosyn do strefy równikowej. Pojawiają się również głosy, że szkielet widziany w Odrodzeniu należy właśnie do REXY. Jest to jednak bardzo wątpliwe. Jednym z dowodów na to, że nie jest to właśnie ona, jest czaszka, a konkretnie budowa zębów, gdzie w uniwersum Parku Jurajskiego nie były one wymieniane przez teropody na przestrzeni lat. Druga kwestia dotyczy samego szkieletu, który wygląda na rzeczywistą skamieniałość, co wyklucza przynależność do REXY, której szkielet po śmierci nie mógłby mieć takiego wyglądu. A wy jak uważacie, czy to koniec REXY w uniwersum Jurassic Park? Dajcie znać w komentarzu.